Czym są akordy w przewrotach? Jak je budować, jak je grać? Mamy dźwięki G H D i teraz zostawimy sobie dźwięki H D, zmienimy sobie palce na pierwszy, drugi, a to G przerzucimy sobie po prostu oktawę wyżej, tak? I zagramy piątym palcem. I teraz mamy, zobacz, dźwięki H, D, G. I jest to tak naprawdę dalej akord G-dur, tylko w tak zwanym pierwszym przewrocie. Jak widzisz, po prostu zamieniliśmy teraz kolejność, tak? G, które było wcześniej na dole tego akordu, poszło teraz do góry, tak? Czyli mamy właśnie akord G-dur zaczynający się od dźwięku H. H, D, G. Ta literka, która znajduje się przed ukośnikiem, oznacza nam akord, a po ukośniku oznacza właśnie dźwięk, od którego się ten akord zaczyna. I w tym przypadku oznacza to też, że jest to przewrót akordu. Jest to tak zwany pierwszy przewrót akordu. Ten akord możemy jeszcze zagrać w drugim przewrocie i wtedy z dźwięków H, D, G, czyli z naszego pierwszego przewrotu, przechodzimy sobie na D, G, H.